Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części tego poradnika, z takiego dużego, na temat właśnie pozycjonowania na mapie de_inferno i dzisiaj sobie takim kończącym właśnie ten poradnik częścią dotyczącą AWP, tak? Ponieważ nie przedstawiałem Wam w sumie grania na pozycjach różnych pod kątem grania właśnie z snajperką. I tutaj dzisiaj Wam zademonstruję, na jakich pozycjach najlepiej sobie radzić właśnie z tą bronią. Oczywiście, żeby nie grać za bardzo agresywnie, ale na tyle być właśnie zbalansowanym w waszym stylu gry, żeby po prostu dawać korzyść dla naszej drużyny, tak, korzystając z tej AWP. No i właśnie co należy kupować podczas takiej rundy, to oczywiście należy kupować AWP, gdy na przykład graliśmy wcześniej M-ko, tak, i na przykład mamy dobry resp tutaj z tej strony i na przykład straciliśmy tą broń, ale mamy na tyle kasy, żeby sobie tą AWP kupić, tak, to wtedy kupujemy tą AWP za właśnie 4750 dolarów, do tego jakieś granaty, tak, jeśli macie na tyle dużo kasy, żeby owe zakupić. I właśnie tutaj najlepszym wyborem, żeby grać z AWP, to lepiej, żeby kupować granaty właśnie defensywne, bądź też defensywno-ofensywne, tak, czyli właśnie typu smoke plus flesze i jakiś palak, tak, bądź smoke, flesze, jakiś nade, ale tutaj nade'a lepiej nie stosować, ponieważ nie jest to takie na tyle potrzebne, jeśli gramy z AWP, a to zaraz wam powiem czemu. No i tutaj jeśli chodzi o te granaty, to najlepiej sobie kupić smoke'a właśnie i dwa flesze i oczywiście palaka. Do tego jakiś pistolet sobie możecie dokupić, jeśli wam starczy pieniędzy, na przykład Digla. Digl jest bardzo fajną opcją, ponieważ na przykład jak trafimy gościa w nogi, to wtedy jak wychylimy i trafimy znowu jedną pestką z Digla, to właśnie szybciej go trafimy prędzej z Digla, niżeli potem kolejnym strzałem w tego samego przeciwnika, tak, który dostał od nas za pierwszym strzałem w nogi. Więc tutaj lepiej sobie po prostu trafić go i szybko wyjść i trafić go z Digla, tak, niżeli właśnie przeładować z AWP, zanim on przeładuje i wtedy użyjecie tego scope'a, żeby właśnie namierzyć rywala, to lepiej sobie zmienić na Digla, od razu wyjść, strzelić pestko, tak, wychylając i tego przeciwnika po prostu zdejmując. No i właśnie jeśli macie takiego respa tutaj na CT, przy tym właśnie murze tego budynku, przy latarni bardziej, to wtedy jak macie takiego respa, to oczywiście kupujecie AWP, jak już wcześniej wspomniałem, bierzecie nóż, tak, i biegniecie właśnie tutaj tym konektorem, żeby szybko wychylić na mida i W skoku najlepiej właśnie takiego przeciwnika cyknąć, który stoi właśnie na rampie, czy to też na schodach z AWP, tak? I na przykład tutaj najlepiej mierzyć na poziomie gdzieś tutaj tułowia bądź głowy, ale oczywiście bardziej tu z tej strony i wtedy jak zauważycie nawet przeciwnika na schodach, to możecie wtedy zrobić takiego flika małego, nie jest to duże wyzwanie i wtedy szybko się cofacie w lewą stronę i domykacie, pomagacie właśnie naszemu koledze, który jest na szorcie i potem wbiegniecie oczywiście w stronę bombsite'u i możecie już kampić sobie z tej strony na długiej i już osłaniacie tutaj konkretnie pozycję długiej. I też możecie dawać pomoc z tej strony właśnie patrząc na balkonie, czy ktoś się nie pojawia. Oczywiście też będziecie dostawać info od swoich kompanów z drużyny, czy na przykład od gościa, który siedzi w picie, bądź na szorcie, czy idą apsami. Jak idą apsami, to wtedy właśnie się wcelowujecie tutaj pomiędzy tymi boksami na BS-ie, a tu tutaj tym rogiem tutaj tej belki, tak? I wtedy możecie zdejmować z tej strony równie i z tej strony sobie też radzić, żeby wam po prostu starczyło na tyle swobody, żebyście mogli pokryć zarówno długą, jak i popatrzeć też trochę na apsy, tak? Tak samo możecie sobie tutaj się ukryć i wychylać już tutaj na tą pozycję shorta, tak? Sobie zdejmować shorta. Tutaj na przykład możecie też zastosować fleszyka, tak? Na chwilę, żeby się potem zająć długą, pomóc właśnie koledze, który jest w picie takim fleszykiem, bądź też możecie rzucić go na aparty, tak? I wtedy on fajnie wybucha, odbijając się od ściany i tym samym przeciwnik nie będzie w stanie, gdy kampi tu przy oknie, nie będzie w stanie się od tego flesza odwrócić. No i tak, jeśli chodzi o takie granie właśnie czysto pod respa, to oczywiście kupujecie taką AWP, a jeśli w ogóle jesteście snajperem, to jeszcze lepiej to dla was po prostu premiuje, tak, że jak jesteście snajperem, to macie takiego respa szybko, pewny frag będziecie mogli zdjąć, tak, w właśnie tej rundzie. Czyli wychylacie, tak, celujecie tutaj, no to sobie tak strzeliłem oczywiście na luzie, żeby wam tylko pokazać, jak to mniej więcej powinno wyglądać. Czyli wychylacie się tutaj z tej strony i strzelacie w przeciwnika, który jest na rampie na przykład. Albo bardziej się wychylacie, albo trochę mniej, w zależności od tego, co grają przeciwnicy. Jeśli grają AWP, to trochę mniej, żebyście tu stanęli i właśnie strzelili pomiędzy tym rogiem budynku a tym, właśnie w to miejsce. Bądź jeżeli oni nie mają AWP, to sobie bardziej z tej strony wychylicie, wtedy na przykład biegnących przeciwników, którzy biegną na banana, tutaj na przykład zdjąć, albo gościa, który poczekać na chwilę, aż gościu, który będzie tutaj wskakiwał na przykład do pita, albo gdzieś na mida, to żeby potem szybko piknąć, tak, i się cofnąć, rzucając smoka na szybko i się cofacie już właśnie w to miejsce, o którym wam wcześniej wspominałem, czyli tutaj na pozycję tego narożnika tego budynku, BS-a w sumie, i patrzycie sobie na przykład tutaj, kucając oczywiście za kraty możecie szybciej dojrzeć przeciwnika, niżeli on was, ponieważ on wychyla z lewej strony, to wy będziecie mieli przewagę i wtedy tym samym będziecie mogli zdjąć pierwszego na przykład przeciwnika z tej strony, rzucając sobie flasha na przykład takiego na opóźnienie, tak żeby się przeciwnicy odwrócili, a wy będziecie mogli wyjść i tego przeciwnika szybko zdjąć, tak, który na przykład kampi w ciemni. Albo po prostu zająć się też shortem, tak, gdy będziecie mieli jakieś info, że shortem biegną albo apsami. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o takie granie AWP właśnie z tego respa, z korzyścią dla Was. A teraz zajmę się ogólnym graniem AWP na BSA. O właśnie, oczywiście flasha, który jest pod bindem. Ostatni flash. No i właśnie z tą AWP to lepiej stać albo z tej strony nie za blisko oczywiście, ponieważ wasz model będzie większy przy bliższej odległości dla przeciwnika, a wy i tak będziecie mieli korzyść, jeśli się ustawicie dalej, bo macie po prostu awkę, tak, i możecie sobie przybliżyć dwa razy, trafić, tak, się potem szybko cofnąć, na przykład tutaj stanąć znowu, trafić przeciwnika i się tak cofając tutaj na przykład, albo po prostu oddając jeden strzał, tak, rzucając na przykład, oddając na przykład jeden strzał, tak, rzucając potem flasha, cofacie się, z tej strony już przy murku jesteście przy narożniku tego BS-a i wtedy już kryjecie tutaj dalej ze strony długiej, tak? A jak będziecie mieli info, że biegają na przykład shortem, to na przykład możecie rzucić takiego flasha, tak? Się szybko osłonić. O, trochę mi nie wyszło. Takiego flasha nad pita, tak? Szybko wychylając i trafiając przeciwnika, bądź też na przykład flasha bardziej zagrywając od budynku, tak, cyk, ono oślepia tych przeciwników, którzy tam stoją. A żeby wam to pokazać dokładnie, to oczywiście oni zauważą dokładnie tego flasha tak szybko, jakby chcieli, i my będziemy mogli się wychylić, szybko tego przeciwnika zdjąć, tak? Jednym strzałem w tułów bądź w głowę. No i to było na tyle, jeśli chodzi o granie tutaj z pozycji długiej bardziej. Bądź oczywiście właśnie gracie, gdy już pikniecie gościa z mida, gdy będziecie mieli tego respa dobrego, to gracie sobie po prostu od długiej, tak? Od narożnika tego BS-a. I tutaj sobie kampicie, tak? Możecie nawet z tej strony bardziej, żeby was nie było widać za bardzo. No i to było na tyle, jeśli chodzi o granie na pozycji długiej z awką. Oczywiście możecie sobie też zagrać pikując tutaj, tak, z tej strony się cofając, cofając, cofając. Na przykład możecie stanąć sobie z konekta, tak, trafiając i szybko wtedy na Biblię. I wtedy z Biblii już tutaj na przykład rzucając flasha, Szybko piknąć kolejnego, tak. Więc po prostu musicie sobie sami pomyśleć, jak z tymi granatami sobie operować. Ja tam tylko wam podsunąłem pewien pomysł na tą nakrycie tej długiej. No i właśnie jeśli chodzi o granie też z AWP na BS A, to polecam wam bardzo granie też na picie, ponieważ na picie, jak wiemy, tutaj jeden strzał z AWP jeszcze będąc tak osłoniętym, to jest insta frag dla nas. Jeśli jesteśmy bardzo dobrzy z reakcją, tak naszą, gdy na przykład wychyla od razu typek, wtedy strzelamy. I tak samo możemy się tutaj ukryć, tak, i po prostu tutaj czekać na gościa, który wychodzi z balkonu. Szybko dając strzał, wtedy się szybko chowając, na przykład wychylając szybko, wychylając się na przykład z tej strony, tak, i tak dalej, i tak dalej. To już wasza dowolna po prostu runda rozgrywana przez was, jak chcecie. Czy to w picie, czy to na długiej. I też dobrą opcją jest sobie kampić, jak gracie bardziej pod pit, to na przykład granie tutaj upsów, tak, najpierw szybkie piknięcie, cofanie się na pita już, tak, wtedy tutaj zajmowanie tego miejsca na przykład na rowerku i szybkie wyciąganie kolejnych fragów. Bądź na przykład jeśli uda wam się trafić z tej strony, tak, i właśnie słyszycie, że jest ktoś na szorcie, to możecie na przykład wtedy, ojej, źle, możecie tego flasha rzucić takiego na cofkę, tak, tutaj cyk, oni dostaną, ponieważ wybucha z tej strony, więc tutaj będziecie mieli czasu, żeby się trochę cofnąć na pita i wtedy szybko ich po prostu przygwoździć naszą obroną. Czyli tutaj mierzycie tak na poziomie tutaj tego kontaktu, gdzie jest, cyk, rzucacie, on sobie ładnie wybucha z tej strony i przeciwnicy, którzy tu wychylą, to dostaną. Bądź na przykład trochę wyżej, jakbyście rzucili, to wtedy ten flash sobie wybuchnie. Oj, trochę źle. O, to ten flash trochę sobie wybuchnie dalej. A, trochę bliżej wybuchnie, nie wiem czemu. Wcześniej było dalej, jak to żem rzucał. Bardziej z tej strony, o. I teraz wybuch trochę dalej. No i jest ok. I oślepienie przeciwnicy do tego właśnie będziecie mogli sobie równie takich przeciwników zdjąć wtedy na przykład z balkonu, bądź się wcelowując, bądź tutaj przebiegając na pita, tak, i wtedy czekając wychylą na przykład z ścianka. No to więc tutaj wszystko, <laughs> no, oczywiście mój bind, sorry za to. No i oczywiście tutaj jest czysta dowolność waszego grania, czy to bardziej agresywnie, czy to pasywnie. I oczywiście takie granaty się wam przydadzą. Jeśli chodzi o palaka, to też palak jest bardzo dobrą opcją, jeśli gracie na długiej, tak? To możecie sobie szybko Gdy już na przykład zajmiecie, znaczy pikniecie przeciwnika, tak? To możecie szybko na przykład spalić tą pozycję, się cofać, cofając się oczywiście i wtedy tutaj wychylamy sobie z awką i patrzymy, czy ktoś nie przebiega, na przykład jakiś szaleniec, tak? Bądź na przykład wtedy kryjemy shorta na ten czas, kiedy tam jest palak. I wtedy możemy nasłuchiwać, czy biegną na przykład długo przez palaka i wtedy sobie możemy wychylić takiego przeciwnika, zdjąć. No i to było na tyle, jeśli chodzi o granie AWP na BS-ie A. Tutaj żadnej jakby filozofii nie ma. I teraz przechodzimy sobie na BSA B. I tutaj Wam polecam grać AWP, jeśli macie dobrego respa, a oczywiście chodzi mi o takiego respa, który też jest dobry na BS-ie A, czyli z tego miejsca, jeśli pod latarnią jesteście, to możecie szybko piknąć. Ale też jest fajny resp na B, na banana, jeśli właśnie się zrespicie z tej strony bliżej, to możecie szybko po prostu biec, tak, i na przykład waszego kolegę poprosić, żeby wam zafleszował z tyłu, na przykład takiego flesza dając. Oj, trochę źle mi to wyszło. Oczywiście on powinien... Kurde. Nie, trochę... O. Bardziej za tą dyktę, tak? Wtedy będziemy mogli wychylić, oddać szybki strzał i wtedy na przykład szybko palić tą pozycję, żeby nas potem nie zraszowali, tak? Przeciwnicy. I na przykład zagrać sobie możemy bliżej z tej strony, tak? Na przykład patrząc na drewno, czy ktoś nie będzie wchodził, bądź nie będzie boostowany z tej strony. I tak samo możemy potem dorzucić sobie smoka, tak? Bądź poprosić kolegę, żeby dorzucić smoka, żeby czekając na nasze oddanie strzału, żeby rzucić szybko smoka. Wtedy my przechodzimy sobie na szpulę, tak? I sobie kampimy wtedy ze szpuli, grając właśnie AWP. Możemy też grać na info, tak? Sobie tak wychylając, wychylając. Potem jak nas zauważy ktokolwiek, to możemy sobie tak wtedy wychylić właśnie z niższej pozycji, tak? Niżeli tutaj z tych trumn. Czyli tu dawnej szpuli w sumie. No a szpula, no to się cały czas mówi, więc tak już zostało. No i tak samo możemy zagrać AWP, grając sobie w ciemni, tak? Tutaj szybko oddając strzał, potem się kryjąc, na przykład dostając flasha od swojego kolegi na przeciwników i wtedy sobie możemy, znaczy, no, trochę dalej sobie możemy wychylić, tak? I sobie oddając strzały kolejnych przeciwników. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o granie AWP w sumie też po stronie BSAB. No i też polecam Wam grać na przykład jak jesteście na rotacji, to na przykład sobie ustawiacie i wtedy patrzycie, czy na przykład jak już jest smok, to nie wchodzą na beczki, tak, z tej strony. Wtedy jak na przykład na rotacji z A będziecie odbijać BS-a, to patrzycie te beczki najpierw i szybko na przykład traficie gościa, który będzie chciał pikować na przykład z CT, tak, nasz CT.
I to było na tyle w tym poradniku takim króciutkim, w sumie takiej części zakończającej cały ogólny poradnik duży na temat pozycjonowania na mapie de_inferno i w następnym poradniku na pewno będę po stronie CT oczywiście na mapie de_inferno pragnę zaznaczyć, a na następnych poradnikach będę po prostu tłumaczył, na jakich pozycjach grać po stronie Tero, tak, to jakie flesze rzucać, jakie smoki, jakie nade'y, jak wychylać, tak, na przeciwnika, który kryje na przykład banana, tu dyktę, bądź tu z narożnika, tak, budynku, bądź tu z cementu i tak dalej, i tak dalej. A ja się z wami żegnam, to było na tyle i zostawcie lajka, jeśli wam się ten poradnik, ta część poradnika spodobała i będziecie chcieli czekać na następny, to też subujcie, jeśli jesteście nowi na kanale. I oczywiście życzę wam miłego dnia jak zwykle i cześć.